Tak trochę między rekonstrukcją a Polską 2050 teraz będziemy. Że Polska 2050 była w sumie dość nieszczęśliwa z powodu tego pomysłu, że premier wpadł na pomysł, żeby im oddać kulturę.
Że Polska 2050 była nieszczęśliwa.
Tak. Że oni teraz potem, ty nie widziałeś tego, bo ciebie nie było w Sejmie, ale oni oklaskiwali te swoje trzy ministry, jak one przyszły do Sejmu. Tam owacja na stojąco, na schodach, wszystko było, kwiaty. Normalnie potęga. Przepraszam, bardzo mnie zawsze śmieszą <laughs> takie historie. I że oni tak naprawdę się obawiają, że jeśli dostali resort kultury, czyli dodatkowy resort do swojej puli, to tego wicepremiera dla Pełczyńskiej-Nałęcz już nie dostaną. Bo to ma być w listopadzie, ale to opowiedziała pani Pełczyńska-Nałęcz, a nie premier Donald Tusk publicznie. To nie jest tak, że to jest klepnięte tak do końca i że tak naprawdę to Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zaczęła być spięta w sprawie tego resortu dla własnej partii, tej kultury, bo po prostu zaczęła się spodziewać, że nie dostanie wicepremiera. W dodatku ona chciała bardzo, żeby powołany został resort mieszkalnictwa. I ona chciała zostać wicepremierem do spraw mieszkań. Bo ona coś z tymi mieszkaniami ma. Ona wiecznie z tymi mieszkaniami o czymś mówi. Coś mówi tam na ten temat. Już parę razy premier ją nawet chyba wzywał do siebie, żeby powiedzieć, żeby już więcej nie mówiła w tej sprawie. Ale mieszkalnictwa nie ma i ona zaczęła kręcić nosem na tą kulturę.
Mogę, Dominiko, potwierdzić wszystkie informacje, wszystko.
Wszystko, co powiedziałam.
Właściwie nie musiałbym nic mówić, ale jednak coś powiem, bo to jest generalnie ciekawy temat z tą Polską 2050, bo ja mam wrażenie, że taki kryzysik może się zdarzyć właśnie w listopadzie. Wtedy, kiedy Szymon Hołownia będzie się miał żegnać z marszałkowaniem i kiedy, zgodnie z zapowiedzią pani Pełczyńskiej-Nałęcz, Polska 2050 miałaby dostać wicepremiera.
Mhm.
Moim zdaniem my tego nie doceniamy, ale tam mogą być turbulencje jesienią. Dlaczego? Dlatego, że w ogóle w koalicji, w partii też.
Ale w samej partii? Mhm.
Natomiast tam jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo wspomnieliśmy, znaczy, szanowni państwo, Polska 2050 nie jest monolitem. Szymon Hołownia nie tworzy wspólnego frontu.
Poczekaj sekundę. Poczekaj sekundę, bo my żeśmy tydzień temu państwu nie puścili. Nie rozmawialiśmy w ogóle o zamachu stanu, więc dajmy tutaj teraz głos panu marszałkowi.
Przypomnijmy wiekopomne słowa.
Przypomnijmy pana marszałka. Zamach stanu. Proszę bardzo.
Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, bo do tego to się sprowadza.
Nazwiska, panie marszałku, to jest poważna sprawa.
Przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać w pamiętnikach.
W pamiętnikach pewnie, tak?
Natomiast nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi. Nie głosowałem na Karola Nawrockiego. To nie jest i to nie był mój kandydat. Natomiast jako marszałek Sejmu jestem zobowiązany uszanować wolę większości wyborców, odebrać przysięgę od prezydenta, zapewnić ciągłość zwierzchnictwa sił zbrojnych, władzy w Polsce i rozmawiać z prezydentem, z którym mamy rozbieżne poglądy na bardzo wiele spraw.
I tak, i ty kontynuuj.
I sytuacja Szymona Hołowni, między innymi w związku z tą wypowiedzią, nie jest prosta na zewnątrz, ale nie jest też prosta wewnątrz. Już niezależnie od tej wypowiedzi.
Ja usłyszałam słowa o tym, że skończyło się uwielbienie dla Szymona w klubie.
I to nie jest tak, że Szymon Hołownia, powiem delikatnie, zawsze tworzy wspólny front z Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz. A propos wiceministrów. Szymon Hołownia podobno ma jakąś taką króciutką listę wiceministrów, których absolutnie nie pozwala ruszyć. I są to wiceministrowie. I pozdrawiamy pana wiceministra Gramatykę, który bardzo lubi Onet i nas wszystkich.
Tak, on bardzo lubi, Onet nas wszystkich bardzo lubi.
I podobno Michał Gramatyka jest na tej liście, że on jest tym, który wspiera Szymona Hołowni w, powiedzmy, rozgrywce rywalizacji z Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz.
Mhm.
A propos wicepremiera dla tej partii. Ostatnie spotkanie koalicyjne w takim, powiedzmy, poszerzonym gronie liderzy plus partyjne dwójki z udziałem Donalda Tuska odbyło się no, bardzo kilka dni przed rekonstrukcją, czy dzień dosłownie.
Mhm. Tak. W poniedziałek chyba.
Chyba w poniedziałek rzeczywiście. <clears throat> I na tym spotkaniu, i to usłyszałem z dwóch bardzo dobrych źródeł, Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zaczęła bardzo ostro atakować pozostałe partie koalicyjne. Nie konkretnie Donalda Tuska, raczej tych mniejszych koalicjantów, że to, co się tutaj odbywa, to jest próba zniszczenia Polski 2050, bo wszyscy dostaliście tyle, ile macie, albo więcej, a tylko my zostaliśmy ogołoceni, co nie jest prawdą, bo dostali nowy resort, czyli Ministerstwo Kultury.
Mhm.
Natomiast o co tutaj chodziło? Chodziło przede wszystkim właśnie o tego wicepremiera dla Polski 2050, że Donald Tusk miał to powiązać z marszałkowaniem Szymona Hołowni, co moim zdaniem nie jest do końca prawdą, dlatego że jak prześledzimy wypowiedzi zarówno Donalda Tuska, jak i Adama Szłapki, rzecznika rządu z ostatniej konferencji prasowej po posiedzeniu rządu, to ta sprawa wcale nie jest pewna, bo Donald Tusk powiedział w wywiadzie u Piotra Kraśki, że no jak przyjdzie co do czego, to on będzie oceniał, czy taka i taka osoba, jak pojawi się kandydat, nadaje się na wicepremiera, czy się nie nadaje.
Mhm.
Więc, a szczerze powiedziawszy, i z tego co słyszę, no tam chemii absolutnie nie ma i nigdy nie było między Tuskiem a Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz.
No to ciekawe, bo ona była wiceministrem Unii, chociaż ona była w MSZ wtedy, więc on miał z nią mało kontaktu.
W MSZ-cie, potem została ambasadorem w Rosji, przed czasem zjechała z tej placówki.
Mhm.
Nie chcę tutaj jakby rzucać jakichś podejrzeń, ale no nie jest to standardowa sytuacja.
Mhm.
Więc ewidentnie jest tak, że tam jest napięcie, plus to mieszkalnictwo, rzeczywiście. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz uznała, że to wszystko, co się stało, uderza moim zdaniem, że ona tak uznała, nie w partię, ale w samą Pełczyńską-Nałęcz i że rzeczywiście ona podobno wręcz namawia Szymona Hołownię, żeby wtedy, kiedy on się pożegna z funkcją marszałka, żeby on się zajął robieniem, nie wiem, pojechał w Polskę,
Tak. Dokładnie to samo usłyszałam, ale dokładnie. Chyba musimy się namówić, z kim my gadamy, wiesz?
pojechał w Polskę, a ona tu się zajmie polityką, ale
Dokładnie to samo usłyszałam, że ona właśnie go wysyła, że Szymon, jak nie ty, to kto? Jak nie ty pojedziesz i nie ty będziesz przekonywał i zdobywał wyborców, to kto ma to niby zrobić? Ja tutaj sobie wszystko ogarnę, ja się poświęcę, ja tu będę te nudne zebrania odbywała, będę się z Tuskiem biła, a ty sobie jedź.
tak. I co by nie mówić o Szymonie Hołowni, bo można uznać go za niedoświadczonego polityka, za politycznego naiwniaka również, no ale on zdaje sobie sprawę z tego, <laughs> że z intencji Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, więc tam sytuacja, uważam, będzie bardzo, bardzo ciekawa. No bo słychać, ja słyszę gdzieś tam z okolic kancelarii premiera, że ludzie Polski 2050 to już chyba wszędzie pukają. No może do PiSu tylko nie pukają, ale już słyszałem wersję, że ktoś tam nawet z Konfederacją tak spytał, co tam u nich słychać, czy dobrze się mają, czy pogoda ładna.
Czy im czegoś nie brakuje?
Tak. Więc myślę, że ta partia stoi teraz na takim bardzo poważnym rozdrożu.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.